Dzisiaj japoński odcinek z Warszawy.
Zapraszamy na wycieczkę po japońskich lokalach gastronomicznych w Warszawie. O, teraz bardzo dużo japońskich miejscówek jest w naszej stolicy i Aiko ma ochotę, żeby zjeść coś z kraju kwitnącej wiśni. Naszą kulinarną wycieczkę zaczynamy w centrum, ponieważ tutaj już są nasze pierwsze miejscówki. W ogóle powiem Wam, jak się spojrzy na mapę Warszawy teraz i poszuka japońskich knajp, to jest tego full. Już nie mówię tylko o sushi, ale także rameny i różne sklepy z japońskimi towarami, produktami spożywczymi, sake, różnymi japońskimi słodyczami także. Bardzo popularna japońska sieciówka także dotarła do Polski. Byłem w zeszłym roku i niestety powiem Wam, strasznie drogo tutaj.
Mam spodnie z Uniqlo dzisiaj. <laughs>
W Japonii jest to taka bardzo budżetowa, tania sieciówka odzieżowa, ale niestety tutaj ceny w Polsce są dość zabójcze, szczerze powiedziawszy.
Sushi?
Tak, i sushi <laughs> oczywiście na każdym rogu.
Sushi to co?
Na razie jednak odpuścimy sobie sushi i pójdziemy na coś słodkiego. Widzę, w centrum wszędzie remonty.
Idziemy na japoński naleśniki.
Zajmuje miejsce jak w Japonii. <laughs> Ładny lokal, wszystko wygląda nowe. A tu się zamawia.
Kinder Bueno.
A Kinder Bueno taki popularny batonik. Czekolada eko.
Czekolada.
Mm, z owocami sezonowymi.
To raspberry mousse, seasonal fruits.
<laughs> Aiko się dobrze bawi. Dobrze, wiedzą jak w instagramowy content jedzeniowy iść. Fluffy, nasz japoński naleśniczek zaprasza cię do wspólnej przygody. A on tutaj przyjedzie na takiej tacy magnetycznej, ale czad. Aiko, jest japoński wystrój?
Tak, bardzo. しまった。
Aiko, kawa jedzie.
Ojej.
O! <laughs> Zderzenie. <laughs> Dziękuję. Aiko nadjeżdża. <laughs> Jedzie. Uuu.
Wow.
Dobrze to wygląda. Aiko, jak ci się podobają Fluffy Pancakes?
Wygląda bardzo japońskie. <laughs> Teraz w Japonii taki styl naleśniki jest bardzo popularny.
Dobra, sprawdźmy, czy naprawdę jest fluffy. Jest fluffy? O, jest fluffy. O, puru, puru, puru. Tak, to jest puru, puru, puru. Puru, puru. O, kawaii, <laughs> słuchaj.
<laughs> Bajer. No dobrze. Mój też jest fluffy? Jest trochę fluffy. No to itadakimasu.
いただきます。ふ、う、う、う。Smacznego.
Bardzo fluffy?
Bardzo fluffy. Rozpuszcza się usta.
Faktycznie jest bardzo dobre. Mega słodkie, tu jeszcze jest ten sos taki owocowy. Podoba mi się, że dodatkowo są owoce do tego w zestawie.
あ、こ れ すごい。
Mm, naprawdę dobre. trzydzieści pięć złotych za taki zestaw. To jest około teraz tysiąc czterysta jenów, nie?
うん。
W Japonii ile coś takiego kosztuje?
せんえん以上するよね。
Mm, w Japonii też ponad tysiąc jenów by kosztowało, nie? Ze trzydzieści złotych przynajmniej. Jeśli nie więcej. A jak, jak Ci smakowały pancake'i?
Bardzo, bardzo smakowało. Podoba mi się takie naleśniki.
No, było naprawdę spoko.
<laughs>
To jest nowa restauracja, dopiero co ją otworzyli gdzieś tam pod koniec czerwca, więc no, dopiero nowość tutaj na scenie warszawskiej, japońskiej kuchni, ale myślę, że zdecydowanie warto, mi się bardzo podobało. I kawa była świetna, wietnamska kawa, bardzo taka czekoladowa była, pycha.
うん、正直ああいうタイプの、あのパンケーキ屋があることにすごく驚きました。
No ja też byłem zaskoczony, tego się nie spodziewałem.
あれはね、本当に日本でも今一番流行ってるパンケーキなので、どこにでもあるわけじゃないしね。ええ、まあ、おにぎりとか抹茶とか寿司とかスタンダードなもの、そういうのはいっぱいあるじゃない、ワルシャワに。ああいう最新のスイーツ屋さんができたのがびっくり。
Często się mnie pytacie, czy można w Polsce kupić już dobre sake i tak, już jest coraz więcej opcji. Między innymi właśnie tutaj w centrum Warszawy na ulicy Zgoda jest sklepik pana Sakamoto, Sakamotoya i on tutaj sprzedaje bardzo dobre sake, naprawdę, onigiri i wiele innych różnych japońskich produktów, więc jeśli ktoś chce z Was kupić dobre sake, to polecam ten sklep, bo jest naprawdę solidny wybór. A jak kiedyś będziecie mieli okazję przyjechać do Japonii, to polecam się i moje usługi jako przewodnika po Japonii, gdzie także robimy sake degustację, bo ostatnio tym się specjalizuję i pójdziemy na jakieś dobre sake także i w Tokio.
W Warszawie wszędzie Japonia, matcha, sushi.
No naprawdę, po prostu wszędzie są jakieś japońskie knajpy, co jest grane, nie? Ale nie mamy ochoty teraz na sushi, bo chcemy zjeść coś innego. Pójdziemy na onigiri, klasyczne onigiri, coś lżejszego niż sushi.
Teraz mamy ochotę na ryż.
Dlatego przyszliśmy do Niigata Onigiri, popularnej miejscówki, gdzie można zjeść trójkątne kanapeczki japońskie z ryżu.
Onigiri.
<laughs> Urocze. Urocze onigiri.
Dobra, zapraszamy. <laughs>
Cześć, pozdrawiam.
Dzięki, bardzo miło.
Dzięki.
Często tu jadasz onigiri?
E, wiesz co, trzeci raz jestem. Jeszcze wcześniej byłem na tej lokalizacji tam, co była na Nałkowskiego.
No właśnie, a bo tu się przenieśli teraz, tak?
Tak, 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 no.
A, to dlatego. Dobra, faktycznie inne miejsce jest.
Większa miejscówka.
Co polecasz, widzu?
E, tak, zdecydowanie polecam, polecam jak najbardziej.
A które jest twoje ulubione?
E, chyba najbardziej lubię to na majo.
Tuna mayo?
No, może nie oryginalne japońskie, ale lubię ten smak po prostu.
Klasyk. Klasyk, nice, to zamówimy.
Macie menu po japońsku.
No, nieźle.
Super.
Po polsku, po ukraińsku, po angielsku.
<laughs> Dużo.
Aiko, wybieraj. To można kombo robić, tak? Różnych smaków.
Tak.
Macie natto dla mojej żony?
Mamy natto.
O, to się ucieszy.
E, takimi smakami, które bardzo często są wybierane przez naszych klientów, to jest krewetka smażona właśnie z czosnkiem, imbirem, pieprzem, a z wegańskich jakiło, czyli słodkie, pikantne ziemniaczki, są przełamane takim kwaskowym sosikiem, także bardzo fajna sprawa.
Trudny wybór.
Ale ciężkie.
<laughs>
Uuu. Wszystko robione na bieżąco. Ale one są ogromne. Ło. <laughs>
Uuu, ogromnie tak. 鬼滅の刃。
No, niezła kolekcja.
Demon Slayer。あ、おにぎりだ。
Haha, wszyscy wcinają onigiri, tak. No, solidne onigiri, naprawdę.
うーん。
To będzie niczym lunch.
To bardzo ogromnie.
Najemy się. Podoba mi się to, że one są robione na miejscu, na zamówienie, więc wszystko świeże. Wygląda naprawdę przepięknie. Ślicznie to wygląda właśnie, że na górze macie pokazane składniki, żebyście wiedzieli, które onigiri jest które.
<laughs>
Nie ma tutaj pomyłki.
Najbardziej lubię sake.
Czyli łosoś.
Łosoś.
Onigiri z łososiem.
Itadakimasu. Mm.
Wygląda dobrze, dużo składników w środku.
Mm. Sake i trochę takuan.
To ja teraz spróbuję tuna mayo, czyli po prostu klasyczny tuńczyk z majonezem.
Mm.
Mm.
Dużo.
Mhm. Bardzo dużo składników w środku.
Mm.
To nie jest takie oczywiste w Japonii. W onigiri, jak kupujecie gdzieś tam w kombini, raczej nie ma aż tylu składników.
Mhm.
To jest bardziej solidna porcja niż normalne onigiri takie ze sklepu w Japonii, szczerze powiedziawszy.
Mm. Uuu.
Może jedynie w takich miejscach, które specjalizują się w onigiri, będzie aż tyle składników w środku, tak jak na przykład właśnie ta znana onigirownia Bongo, gdzie właścicielka tej restauracji, ta Niigata Onigiri, pojechała na praktyki do Japonii.
Mm.
To jest znana historia. Udało jej się pojechać dzięki takiemu programowi telewizyjnemu i tam się uczyła, jak robić onigiri. Ja byłem w tej onigirowni Bongo w Tokio. Strasznie ciężko się tam dostać, długie są kolejki.
Ale naprawdę jest rewelacyjne. Aiko, każde tutaj ziarenko ryżu dojada, zobaczcie. Taka była spragniona ryżu w tej Polsce. <laughs> Bardzo sycące są te onigiri. Ja zjadłem no, nieco ponad jedno i jestem już prawie full. A jeszcze nam zostało tutaj jedno onigiri z yakiimo, czyli z pieczonym ziemniakiem. Dość oryginalne, <laughs> dość ciekawe onigiri.
うんうん。Tak.
Spróbujmy. Nawet Aiko była zaskoczona, jak to zobaczyła.
Nigdy nie widziałam w Japonii. Hmm?
Co się stało?
Jakimo. To jest jakimo.
Yakimo.
Jakimo i ryżu. Mm? Tak to wygląda. Pierwszy raz miałem takie onigiri. Ale dobre. <laughs> Dobre jest. Trochę słodkie, bo to słodki ziemniak.
Zgodnie z nazwą słodki ziemniak jest słodki, Aiko. To jest.
Dobre jest.
Bardzo dobre. Soczyste, bo to jest takim jeszcze sosem. Jakbym tak spojrzał tylko na to, myślę, że to jest z dynią. Trochę taka konsystencja właśnie gotowanej dyni. Nie wiem, jak ty to wszystko, Aiko, mieścisz. Ja po tym onigiri jestem full, ale pójdziemy jeszcze do japońskiej Wagashi Happa to Mame.
Mhm.
Jest to bardzo znana japońska kawiarnia w Polsce, specjalizuje się w wagashi, japońskich słodyczach i matcha. To zapraszamy na deser matcha kiso Happa Mame. O, ale fajny wystrój w środku, taki minimalistyczny, bardzo mi się podoba. Mega kozak. Jest e, Ichigo Daifuku z truskawkami?
Mamy jak najbardziej.
To Ichigo Daifuku poproszę.
Jasne.
Co jeszcze, Aiko?
O, これ 何がある？
Może zwykłą zieloną herbatę.
これ はヘルバ。
To jest wszystko matcha, tak, tutaj?
Y, Tutaj te, te trzy na górze to mamy ceremonialne, reszta to herbata.
Zamówiliśmy zimną matcha, daifuku z truskawką oraz matcha kinako latte.
Mhm.
Wygląda prześlicznie. Mieszamy. Popsujesz, a było tak ładnie. I jeszcze dorayaki z lodami matcha. Adzuki widzę też jest w środku. No super. Ciekawe podanie, bardzo to wszystko ładnie wygląda. Design minimalistyczny wszystkich tutaj talerzy lokalu jest po prostu poziom elitarny, naprawdę.
Mm. Bardzo ładnie. Elegancko. Ele elegancko. A wygląda elegancko.
Mm. Bardzo dobre. Bardzo dobre.
Ubrudziłaś się cała tym kinako.
<laughs>
<laughs>
このきな粉の味がアクセントになって、ものすごくいいですね。
A matcha w ogóle jest z wodą gazowaną, jest taka bardziej orzeźwiająca, idealna na lato, na zimno.
うん、gazowana.
Super.
Dobre.
No to co? Ale jak to jeść tylko? Bo to cała kulka lodów jest tutaj wciśnięta. <laughs> Jest takie łatwe. Tu by się przydał. O, jest coś. Tak, jest łyżeczka. Lody matcha, dorayaki. Mmm. Super. Rewelacyjne kombo. Nie jest za słodkie, no bo matcha jest gorzka, gorzka dosyć. Lody są gorzkie, to jest naprawdę potężny kop herbaty matcha. E, nie widziałem te, takiego sposobu podania w Japonii jeszcze, więc dość ciekawie to jest zrobione i myślę, że bardzo, bardzo fajnie. Podoba mi się.
いちご大福。Kawiorę anko i truskawki.
Jak truskawka Aiko?
Mhm.
Aiko bardzo lubi Ichigo Daifuku, ja zresztą też. Jeden z moich ulubionych przysmaków, jeśli chodzi o japońskie słodycze wagashi.
Mhm. Dobre.
Jak w Japonii?
Mm, jak w Japonii. <laughs> No problem. Polecam tę e, restaurację.
Naprawdę można się poczuć jak w Japonii, w Warszawie. Jest tyle wspaniałych lokali.
Mm. Mm.
Mam nadzieję, że Wam się podobały dzisiaj zaprezentowane miejsca. Zawsze chciałem je odwiedzić i bardzo się cieszę, że jest tak dużo klientów, bo widzę, że to jest popularne miejsce, na przykład jak Happo to mamy full ludzi, nie?
Mhm. Tak.
Wow.
Tutaj jest jak w Japonii. Smak jest naprawdę jak w Japonii.
<laughs> Myślę, że no nie potrzeba lepszej już rekomendacji niż <laughs> samej Japonki.
Mm.
Dziękuję za oglądanie tego kolejnego odcinka z Polski. Już wkrótce jedziemy na wycieczkę na południe Polski.
Mm.
Pozwiedzać, żeby Aiko zobaczyła trochę nowych zakątków naszego kraju.
Tak.
Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
Pa, pa.